Witajcie drodzy, Jasiek Jaskinia Graczy, witam Was bardzo serdecznie w naszym kanale poświęconym grom planszowym. W dzisiejszym odcinku unboxing gry Cooper Island od wydawnictwa Portal Games. Jest to gra strategiczna, która przenosi Was w świat pełen przygód, dzięki którym odkrywacie i budujecie wyspę. Wyspę Coopera, nazwanej od imienia waszego przyjaciela, wiernego towarzysza, który pomógł wam odnaleźć tą wyspę, a jest to wasz wierny pies. Co kryje się dokładnie w opakowaniu? Zaraz wam zaprezentuję. Niemniej jednak od razu chciałem was zaprosić na recenzję Pawła z Gram Tadam. Tak więc link znajdziecie poniżej, powyżej lub gdziekolwiek, gdzie mi się uda go umieścić. A nie przedłużając i szanując wasz czas, poproszę was o zasubskrybowanie, polajkowanie, napisanie komentarza, zadzwonkowanie, ewentualnie po prostu wejście do naszego sklepu i kupienie gry Cooper Island, jeśli wam się wam spodoba recenzja oraz nasz unboxing. No dobrze, lecimy z materiałem. Zobaczmy w takim razie, co kryje się w grze Cooper Island. Na początek oczywiście ściągamy naszą folię. Ok, folia ciach. I na początek widzicie bardzo, bardzo fajne wieko. Przepięknie zilustrowane. Taki klimat morski, przygodowy. Z tyłu mamy oczywiście zestaw całych komponentów, całą zawartość, krótką historię wprowadzającą. Ok. Oraz oczywiście informację, że gra jest przeznaczona dla osób powyżej dwunastego roku życia, czas rozgrywki między siedemdziesiąt pięć a sto pięćdziesiąt minut. Liczba graczy to do czterech osób. Mamy też tryb solo, tak więc samotnie również możecie zdobywać wyspę. Ok, zobaczmy w takim razie, co tutaj mamy za komponenty. Sporo tutaj mamy znaczników. Zacznijmy od, to są takie znaczniki robotników specjalnych. Ok. Mamy też takie małe budynki. Czy tam się wyostrzyło? Wyostrzyło się, dobra. Mamy też tego typu twierdze. Ok, to są nasze twierdze. Co my tutaj mamy? Mamy jeszcze krążki zwykłych robotników. To oczywiście dla każdego z graczy w, we właściwym kolorze. Co jeszcze tutaj mamy? Słuchajcie. Powinniśmy mieć jeszcze coś. Jest, jest. Mamy też statki. Takie statki to są jednomasztowce. I zaraz dokopiemy się do dwumasztowców. Mhm. Ok, tak wygląda dwumasztowiec, więc tych komponentów drewnianych jest całkiem sporo. Mamy jeszcze... Dobrze, tak więc i odkładamy. Teraz takie mamy kwadraciki. To są nasze surowce: drewno, kamień, płótno, złoto, żywność. Tak oto one się nam prezentują. Nasze drewniane kosteczki. One idą na bok. Mamy duży, duży, naprawdę duży wielkości kartki A cztery, no na całe pudełko. O. Ok, na całe pudełko y, mamy worek. Ok, fajnie, że on jest dołączony. Zobaczmy w takim razie, co jeszcze mamy. Mamy instrukcję. Instrukcja. E, na początek mamy oczywiście historię wprowadzającą, jak to było, w jaki sposób odkryliśmy wyspę, dlaczego wyspa nazywa się Cooper. E, oczywiście pochodzi ta nazwa od naszego wiernego towarzysza, naszego psa, który e, pomógł nam w odkryciu tejże e, wyspy. Jak widzicie, tutaj mamy wszystko dokładnie rozpisane. Gra dzieli... Właśnie, mamy tak, na początek tak, planszę. Mhm, ustawienie dla zależności od ilości osób, tak rozkładamy naszą planszę główną. Ok, mamy też planszetki graczy, które Wam za chwileczkę pokażę. Mhm. No i cały zestaw komponentów i opisy, opisy, opisy. Łącznie, słuchajcie, o dwadzieścia siedem stron. Naprawdę bardzo szczegółowo, włącznie z tym, że karty są też opisane. dwadzieścia osiem stron. Ok, instrukcja pomocnicza, uwagi od autora oraz krótka informacja, krótki opis o Cooperze, naszym dzielnym psiaku. Co mamy tutaj? Mamy dalej tak, notatnik do zapisywania punktacji, który nam się, który nam się nie wyostrzył, ale na pewno nam się może przydać. Mhm. Co jeszcze mamy? Woreczki strunowe, bo nich, ich nigdy nie jest za mało. Mamy jeszcze taki zestaw kart. Tutaj zaraz czym to otworzymy jakoś.
Ok. Mamy tak. Słuchajcie, ponieważ Canon mi spłatał figle i muszę po prostu dokręcić Wam dokrętkę, tak żeby zaprezentować Wam te karty tak jak należy. Dlatego sorki za cięcie i jeszcze raz pokazuję. Znaczy ja pokazuję Wam jeszcze raz, a wyglądacie to po raz pierwszy. Na początek mamy pięć statków handlowych, to, towarowych. Ok, to są nasze pięć statków. Mamy teraz królewskie zlecenia, jest osiem tych kart. W prawym górnym rogu widzicie ich numery. Oczywiście one Wam będą przynosić dodatkowe punkty. Ok, karta ósma i teraz mamy karty mm, małych budynków. One w ten sposób wyglądają. Karty budynków dużych mają tego typu rewers. Ok, zobaczmy sobie w takim razie te małe karty, znaczy małe budynki. Co tutaj mamy? Mamy tak, małą stocznię, cieśle, urząd celny, magazyn, pracownia rzeźbiarzy, biuro kartografa, ekipa rozbiórkowa, zarząd portu, biuro kapitana portu, lombard, biuro geodety, gospodarstwo, spichlerz. Co my tutaj jeszcze mamy? Biuro rachmistrza oraz budynki duże. Ok. Mamy tak, kompanię transportową, wrakowisko, zakład pogrzebowy oraz poborcę podatkowego, bo nic tak w życiu pewne nie jest jak śmierć i podatki. Latarnia morska, gospoda, biblioteka, duża stocznia, bank, wieża, muzeum, cech murarzy, cech kupców, obserwatorium, skład towarów oraz kartę punktacji. Jestem Wam jeszcze winny prezentację kart do trybu solo. One mają wszystkie bardzo fajny, przyjemny rewers z naszym Cooperem. Tak więc jak widzicie, tutaj mamy dodatkowe zasady oraz przebieg rozgrywki w trybie, w trybie automy. Jak widzicie, tych kart jest tyle i wracamy do głównego tematu. Ok. Zobaczmy, co mamy dalej. Mamy teraz tak. Ojejku, to są takie płytki. Czekajcie, bo to jest połączone.
Było połączone, to to rozłączymy. Ok. Mamy tak, dwa tryby, typy płytek, one są oczywiście dwustronne. I teraz tak, te płytki są podwójne, wykonane z fajnego, grubego kartonu. Naprawdę. Fajną cechą będzie to, że będziecie mogli układać te płytki obok siebie, ale również na sobie, tak w związku z tym ta wyspa będzie wyglądać za każdym razem naprawdę inaczej. Tych płytek jest naprawdę sporo, ponieważ jest ich łącznie sześćdziesiąt. Mhm. No tutaj mamy jeszcze. No naprawdę jest tego dużo, no popatrzcie, no cała, cały, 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 cały yy, zestaw. Są płytki podwójne, są płytki pojedyncze. Ok, teraz mamy tak. Yy, to jest część planszetki dla, dla Was, dla graczy. Ok, ta, ten rodzaj planszetek są to planszetki robotników. Do tego dostajecie drugi rodzaj planszetek. Mhm. I tutaj wszystkie akcje, które będziecie mogli zagrać, są bardzo szczegółowo e, rozpisane. Jak zobaczycie, to jest masa ikonografii. Naprawdę jest no, tego cały gigant e, wszystkich, e, wszystkich informacji, co i jak zagrywać, co za co dostajecie i tak dalej, i tak dalej. Miejsce oczywiście jeszcze na nasze stateczki. Tak więc mamy cztery plansze dla graczy. No i to jeszcze nie koniec. Mamy teraz tak. Cały zestaw wysp i znaczników dodatkowych. Są to, to są nasze półwyspy, które będziemy dołączać do naszej planszy głównej. Mamy też takie znaczniki, są to znaczniki łodzi kupieckich. Co my tutaj mamy jeszcze? Mamy kolejne. Mamy tutaj też rzeczy. O, to wszystko jest połączone. Połączone. Tutaj mamy, zobaczcie sobie, przyjrzyjcie się, monety mamy. Mamy tutaj jeszcze takie elementy do łączenia naszych półwyspów, naszych wysp. Mamy też tego typu znaczniki, są to znaczniki ruin, ale z tych ruin mogą też powstać posągi. Tak więc to wszystko, to wszystko, to wszystko u Was. I teraz jakby dla każdego z graczy oczywiście jest oddzielny zestaw znaczników. To sobie zobaczycie, no, w ten oto sposób przykładając jedno do drugiego. Tak więc zestaw łodzi dla gracza niebieskiego oraz żółtego.
Ok, no i jeszcze kolejny półwysep nasz. O, słuchajcie, masę, masę komponentów jest w tej, no, wydawałoby się dosyć niepozornej grze, ale jest to typowy Euras z motywem work and placement. Tak więc no, tych komponentów no, musi być, musi być sporo. Ok, co mamy na koniec? Na koniec mamy a, takie żetony, to są żetony y, dziennika pokładowego. On bardzo fajnie wygląda, taki, no ma naprawdę bardzo fajny y, charakter. Zobaczcie sobie dziennik pokładowy, co mamy tutaj na odwrocie tego dziennika. Mamy też elementy jeszcze naszego półwyspu do łączenia. O tym dokładnie jak łączyć, to w zależności od tego, ilu graczy będziecie mieli, tak będziecie łączyć tą wyspę całą i tak też będziecie ją sobie tam później eksplorować i odkrywać. Ok, mamy też jeszcze znacznik. No i zawiesiłem się. Przedzielnego Coopera. Mamy też naszą wyspę centralną. Od niej zaczniemy budować każdą rozgrywkę w zależności od ilości osób oczywiście. Mamy też jeszcze kotwice, które będą nam również niezbędne podczas rozgrywki. Słuchajcie, gra Cooper Island jest grą worker placement. Jest naprawdę grą wymagającą, która wymaga od Was móżdżenia. Tak więc, jeżeli jest, jesteście zainteresowani, zapraszam Was bardzo serdecznie do naszego sklepu. A ja Wam kłaniam się Wam bardzo nisko. Jasiek, Jaskinia Graczy kropka P L.